Cześć, ja jestem Grzesiek, to jest vlog Mój Cube i bardzo prosta teza. Otóż intuicyjny f2L jest złym sposobem nauki uczenia się f2la. Nie lubię go, jestem jego przeciwnikiem, mimo że sam jestem autorem dość popularnego filmu do intuicyjnego f2la. Dlaczego więc tak twierdzę? Zaraz postaram się wyjaśnić. Na początek ustalmy, czym jest intuicyjny f2L. Otóż jest to sposób nauki f2la. Ten sposób nauki bazuje na bardzo prostej obserwacji, którą każdy mnemonista, czy tam generalnie rzecz biorąc ten, kto się zajmuje technikami uczenia się, zna, że najlepiej pamiętamy to, czego samemu doświadczymy, więc w intuicyjnym f2lu, jeżeli do jakiegoś rozwiązania f2la dochodzimy samodzielnie, metodą prób i błędów, no to zakłada się, że takie rozwiązanie dosyć szybko zapamiętamy, no i je wdrożymy. No i zakłada się również, że to rozwiązanie będzie rozwiązaniem optymalnym, czy też dobrym. No i w efekcie mamy dojść do sytuacji, w której opanujemy te 41 podstawowych algorytmów f2la. Tam później z różnymi rozszerzeniami przyjdzie to nam dosyć łatwo, także w dość krótkim odstępie czasu, czy odcinku czasu opanujemy tę setkę mniej więcej algorytmów. W teorii to wygląda pięknie, w praktyce wygląda koszmarnie. Mówię to jako trener, który już tam ileś osób widział, trenował, poprawiał. Jeżeli spotykam kogoś, kto zna dobrze f2la, to na ogół uczył się go metodą algorytmową. Dlaczego więc się tak dzieje, że ten intuicyjny f2L, który w teorii tak bardzo ładnie wygląda, w praktyce no, się nie sprawdza? Myślę, że powód jest bardzo prosty. Otóż mylnie rozumiemy, czym jest intuicyjny f2L. Ja przypomnę, że f2L intuicyjny to jest sposób nauki algorytmów. Skoro mówimy o nauce, to każda nauka jest dobra, jeżeli jest jakoś uporządkowana, usystematyzowana. Dla mnie w praktyce to wygląda tak, że na przykład ten intuicyjny f2L jest oparty na jakichś zasadach, które znamy i które dosyć szybko wyłapiemy, bądź też których szybko się nauczymy. Jedną z tych zasad f2la, które bardzo gruntownie wyjaśniam w filmie o intuicyjnym f2L, on tutaj link tutaj będzie u góry. Te zasady ja wyjaśniam tam bardzo szczegółowo, nawet myślę, że czasem za szczegółowo, ale właśnie chodzi o to, żeby dać komuś, kto w tą drogą idzie, taki zaczątek wiedzy takiej no, podstawowej, fundamentalnej. Więc jedną z tych zasad takich podstawowych jest zwracanie uwagi na orientację krawędzi. Na ogół ludzie, którzy już jakoś opanowali intuicyjny f2L, na to w ogóle nie zwracają uwagi, nie rozróżniają przypadków na prawą, lewą rękę i tak dalej. Ja mówię też o tym w takim filmie, który jak sobie przejrzałem archiwum YouTube'a, to niemal rok temu, czy równo rok temu opublikowałem, więc warto go sobie też obejrzeć, tutaj też oczywiście linkuję.
Dalej, jeżeli uczymy się czegoś, to bardzo dobrze jest robić dużo niemierzonych solwów, a nawet usiąść sobie z kostką i eksperymentować z różnymi sposobami zrobienia tego samego przypadku F2L-a. Natomiast w praktyce tak to po prostu nie wygląda. To znaczy zawodnicy na ogół opanowują 2-3 patenty. Na ogół są to patenty oparte z wykorzystaniem sexy move na prawą rękę, jakbyśmy lewej ręki w ogóle nie mieli. No i układają na czas i próbują ten intuicyjny f2L wdrażać. To jest najgorszy sposób nauki F2L-a, dlatego że w stresie tak naprawdę człowiek praktycznie rzecz biorąc nic się nie uczy. My się uczymy wtedy, kiedy ten stres sobie zdejmiemy, ponieważ jeżeli mierzymy czas i jest stres, to my będziemy wykorzystywać to, co jest skuteczne, a to, co jest skuteczne, no to to, co po prostu poznaliśmy jako pierwsze. No i w praktyce prowadzi to do utrwalania złych nawyków, złych sposobów budowania slotów. W efekcie bardzo fajne założenie, że uczymy się metodą prób i błędów i tam sobie te błędy powoli eliminujemy. W praktyce staje się taką metodą nauki i utrwalania przede wszystkim błędów, ponieważ ten proces nauki nie jest dobrze przeprowadzony. No i stąd na przykład zawodnicy, którzy bardzo często do mnie przychodzą z takimi czasami over 20, no to pierwsze lekcje poświęcamy na korektę F2L-a po to, żeby się nauczyć go dobrze od podstaw. Na szczęście daje się to dosyć dobrze zrobić i na szczęście można to zrobić w taki sposób, który jest mocno, powiedzmy, no właśnie taki intuicyjny czy zdroworozsądkowy, tylko trzeba wychwycić pewne zasady, wskazać na nie pewne uproszczenia, skróty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, tak jak powiedziałem na wstępie, ja jestem przeciwnikiem intuicyjnego F2L-a. Raczej uważam, że trzeba się go uczyć metodą algorytmową, ponieważ to nas zmusza do tego, żeby przyswajać sobie coraz to nowe i lepsze rozwiązania. To nie znaczy, że intuicyjny F2L jest zły. Są zawodnicy, którzy tą drogą poszli i doszli do bardzo dobrych rezultatów, ale ten intuicyjny F2L opanowali z głową, na przykład przez systematyczne sprawdzanie sobie różnego rodzaju list. Ja na przykład dokładnie w ten sposób robiłem. To znaczy w pewnym momencie raz, że sprawdziłem wszystkie moje rozwiązania F2L-a, po drugie, jeżeli w trakcie ułożenia napotykałem na jakiś przypadek, który wydawał mi się, że można zrobić lepiej, no to po prostu brałem listę i sobie szukałem tego sposobu i go przyswajałem. Niestety na ogół intuicyjny F2L to jest leniwy F2L, który nie forsuje nas do nowych rozwiązań i którym w efekcie po prostu uczymy się niedużo, bardzo niedużo. W opisie macie linki do moich filmów, o których wspomniałem, dotyczących intuicyjnego F2L-a i ten film o takim protipie do F2L-a, warto to sobie zerknąć. Jest też link do całej serii z filmami F2L-a, gdzie wyjaśniam każdy przypadek F2L-a, dzieląc je na grupy. Warto to sobie przejrzeć, bo może w ten sposób też czegoś się nauczycie. To wszystko z mojej strony. Dzięki za uwagę. Ja również dziękuję moim patronom za wsparcie. No i na razie, pa!